Proszę Państwa, że, że ta sprawa to jest moralny skandal, to chyba nikogo nie trzeba przekonywać. Że Kościół w dość szczególny sposób postrzega tutaj swoją misję i przelicza ją na grube miliony złotych, nie myśląc o tym, że w ten sposób skrzywdzi setki ludzi, to chyba nie wymaga komentarza. E, ale jest rzecz, która jest dla mnie tutaj bulwersująca naprawdę mocno i to jest to, jak w tej sprawie zachowują się, czy też właściwie nie zachowują się władze miasta. Bo ja mam wrażenie, że pan prezydent uważa, że to nie jest jego problem. Że to jest jakaś historia, która dzieje się pomiędzy mieszkańcami a, a, a pazernym proboszczem i że on właściwie nie ma tutaj nic do zrobienia. Otóż, panie prezydencie, to nie jest prawda. To jest pana obowiązek. Podstawowy obowiązek, żeby kiedy dochodzi do takiej skandalicznej historii, zadbać o to, żeby ludzie, setki ludzi mieli dach nad głową. Bo tutaj o taką podstawową rzecz chodzi. Ci ludzie przez długie lata płacili tutaj podatek. Ci ludzie ciężko pracują, płacą podatki w Poznaniu. Są uczciwymi, ciężko pracującymi mieszkańcami, którzy mają prawo oczekiwać tego, że władze w takiej sytuacji staną po ich stronie, a nie odwrócą się na nich plecami.
Oczywiście.
I panie prezydencie, to naprawdę nie jest tak, że wystarczy rozłożyć ręce i powiedzieć, ja mam bardzo długą kolejkę chętnych na mieszkania. Mieszkańcy mają tutaj pewne propozycje dotyczące wymiany gruntów, dotyczące tego, żeby, no, skoro Kościół nie jest w stanie poskromić swoich chciwości w tej sprawie, to że może miasto przystąpiło z nich do pewnych negocjacji. Są rzeczy, które można jeszcze zrobić mimo skrajnie trudnego stanu prawnego, w którym, w którym mieszkańcy się znaleźli, ale przede wszystkim no, nie można się od nich odwracać plecami. I to jest mój bardzo prosty apel do pana prezydenta miasta. Proszę tego nie robić. To jest pana obowiązek, żeby ci ludzie, żeby te setki rodzin czuły się bezpiecznie i miały bezpieczny dach nad głową w takiej czy innej formule. O tym można rozmawiać. Można rozmawiać o rozwiązaniach prawnych, rozwiązaniach technicznych, o tym, co konkretnie miasto jeszcze może zrobić. Ale nie może być tak, że władze miejskie uznają, że prawo do dachu nad głową olbrzymiej grupy mieszkańców to jest coś, czym mogą się nie przejmować. I z takim apelem dzisiaj występujemy tutaj do, do władz miejskich. Proszę nie obracać się do mieszkańców plecami.
Brać podatki do rąk.
Dziękujemy.